Cześć, za oknem listopadowa pogoda, więc ja zapraszam Was na deszcz newsów w WOT Fleszu. Od poniedziałku ruszy ostatni odcinek linii frontu. Tak jak przed dwoma poprzednimi etapami możecie zdobyć rezerwy osobiste, przyspieszające dwukrotnie zdobywanie doświadczenia na linii frontu. Warto pamiętać również o tym, że niewykorzystane żetony zdobyte w linii frontu za zdobywanie kolejnych prestiży będzie można w końcu wymienić na złoto i obligacje. Z wywiadu, którego Wiktor Kysły udzielił portalowi PC Game Insider, wynika, że możliwe jest dodanie na stałe do gry ulepszonego trybu Stalowy Łowca. Jego popularność i pozytywne odczucia graczy na pewno dały do myślenia Wargamingowi, który chce uatrakcyjnić swoją grę nie tylko przez wprowadzenie nowych mechanik i pojazdów, ale również przez zupełną zmianę zasad gry w trybach takich jak Stalowe Łowy czy Wielki Wyścig. Garść informacji z Q&A zorganizowanego na azjatyckim serwerze. Dowiadujemy się z niego, że nie ma planu wprowadzenia matchmakingu opartego o skill, zmian w ekonomii samej gry, ani przywrócenia obrażeń sojuszniczych. Trwają natomiast prace nad usprawnieniem obecnego matchmakingu, a przyszły rok powinien dodać do gry szereg ciekawych rzeczy. Tak jak w ubiegłym roku, dokładniejszej informacji o planach Wargamingu na 2020 rok możemy się spodziewać w połowie grudnia, na specjalnej imprezie zorganizowanej w Moskwie. Co ciekawe, przy zakupie biletu na tę imprezę otrzymamy nowy pojazd premium 6. poziomu, object 244. Pojazd ten pojawił się również u nas w sklepie dzisiaj za 87 zł. Tylko do końca listopada można odebrać nagrody za staż w World of Tanks. W skład zestawów wchodzą obligacje, kredyty, medale i odznaki, a nawet legendarny T50-2, jeśli wasze konto zostało odpowiednio wcześniej założone. Jeśli więc nie logowaliście się do World of Tanks dłużej niż rok, to warto to zrobić, aby te wszystkie rzeczy nie przepadły. W tym roku jako świąteczny prezent prawdopodobnie otrzymamy francuski czołg lekki EMR-35. Wczoraj uruchomiono test publiczny aktualizacji 1.7. Póki co zawiera on jedynie możliwość zakupu dyrektyw dla załogi za srebro oraz nowe skórki dla 6 pojazdów. Unikalne style 3D przygotowano dla Obiekta 907, Progetto 65, lodówki, Obiekta 430U, Su-130PM i T-100LT. Najciekawszą informacją jest jednak to, że nie są to skórki, które będziemy mogli zdobyć z paczek świątecznych. Pozwolę sobie na ocenę i powiem, że niektóre czołgi wyglądają świetnie, ale przy niektórych ktoś zbytnio popuścił wodze fantazji. Jak zapowiedział Wargaming, to nie wszystko, co znajdzie się w patchu 1.7 i kolejne nowości zostaną zaprezentowane w kolejnych etapach testu.
Get wrecked, son! Bullshit! For God's sake, man! Why'd you have to pen it? Oh, come on!